Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale J K T T K Official. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj omówimy sobie zawody związane z końmi, związane ze, staj-, ze stajnią, konkretnie ze stajnią, ponieważ, e, ponieważ konie generują tak dużo zawodów, miejsc pracy, że bardzo ciężko byłoby mi w, po prostu wymienić wszystkie e, zawody, jakie obracają się wokół koni. I mam, mam tu na myśli weterynarzy, rymarzy, fizjoterapeutów, osteo, osteopatów, tak, chyba tak to się nazywa, fotografów, sprzedawców, producentów ubior-, ubioru, czapraków, sprzętu, e, i tak dalej. Naprawdę stajnie, konie, to, że wy, na, wy interesujecie się końmi, generuje już naprawdę masę miejsc pracy. My dzisiaj skupimy się na tych typowo stajennych oraz wymienię Wam tu kilka takich zawodów, które albo już są nieaktualne, albo połączyły się jakby w jedno z innymi. Zapraszam do oglądania. I lecimy sobie. Właściciel. Kim jest właściciel stajni? Jest to osoba, na którą jest zapisane jakby posiadanie stajni. Ona jakby zapłaciła za tą stajnię, zapłaciła za budowę albo kupiła tą stajnię, zbudowała ją własnymi rękoma albo nie własnymi rękoma. Po prostu jest to osoba, która zainwestowała w to miejsce najwięcej i również jej imię i nazwisko jest wpisane w papierach. Poza oczywistymi plusami bycia właścicielem stajni jest naprawdę masa minusów. Między innymi papierologia, czyli ciągłe siedzenie w papierach. Właściciele stajni muszą stale trzymać rękę na pulsie, jeżeli chodzi o wydatki, jak i o zarobki, i to nie jest wcale takie proste, jak się wydaje. Muszą pilnować stanu stajni, muszą pilnować podatków, muszą pilnować, czy wszystkie konie są zdrowe, czy pozostali pracownicy jak najbardziej pracują tak, jak powinni, czy jest utrzymywany standard i tak dalej, i tak dalej. Jednak czy właściciel jest sam? Bardzo często jest sam, nie ma nikogo do pomocy, ale jest też taki zawód jak kierownik bądź menadżer stajni. Zajmują się ko- koordynowaniem oraz spójnym działaniem całego obiektu. Wspiera właśnie właściciela albo jest tak jakby takim właścicielem, kiedy na przykład właściciel nie chce po prostu się interesować, na przykład się nie zna, zbudował sobie stajnię, żeby mieć z tego dochód i chce oddać jakby władanie tą stajnią komuś, kto jakby się bardziej na tym zna. I jak najbardziej ktoś, jeżeli ktoś powie, że to jest głupota, żeby zakładać biznes, kiedy się na tym nie zna, Się nie zna. Zgadzam się, ale jeżeli potrafimy dobrze zainwestować, jeżeli potrafimy znaleźć osoby, które, że tak powiem, nas no, nie oszukają, chciałam użyć innego słowa, ale kultura osobista, to jak najbardziej ten pomysł jest spoko. Zdarza się, że kierowników stajni często jest kilku, jeżeli, i zdarza się to wtedy, zdarza się, zdarza, zdarza się to wtedy, kiedy właśnie ośrodek jest bardzo duży i posiada na przykład kilka stajen, kilkadziesiąt albo nawet setki koni. Tak, są takie ośrodki, moi drodzy. I taki kierownik stajni, poza właśnie koordynowaniem wszystkich działań, poza kontrolą pracowników, sprawdzaniem, czy działają tak, jak powinni działać, oczywiście spisują raporty, koszty, zlecają na przykład naprawy, e, albo wołają na przykład, nie wiem, weterynarzy, e, rozmawiają bardzo dużo z pracownikami, z klientami, e, po prostu masę rzeczy robią, do tego zamawiają paszę, e, słomę, ściółkę, e, co sobie po prostu możecie wyobrazić. Kupa, kupa roboty. Stajenny. Dba on o ogólny porządek na terenie stajni, na terenie ośrodka. Jednym z jego zadań należy pilnowanie czystości w boksach, czyli po prostu na przykład wywalanie obornika, karmienie koni, czyszczenie koni, bardzo dużo stajennych wyprowadza konie na padok czy na karuzelę i z powrotem je sprowadza. Dba na, dbają na przykład o użytki rolne e, lub właśnie łąki, drobne prace naprawcze i tak dalej, i tak dalej. Taki cały zakres prac e, zależy po prostu od dogadania się z pracodawcą. I tu też muszę się zatrzymać, ponieważ zauważyłam, że masa osób nie szanuje stajennych i nie mówię tu tylko nawet o osobach z zewnątrz stajni. Mam wrażenie, że sporo właścicieli również stajennych nie szanuje, albo, ale też może być tak, że stajenny nie szanuje jakby właścicieli i koni. No, każdy medal ma dwie strony, ale pamiętajmy, że zawód stajenny to nie tylko wyrzucanie gnoju. Oni muszą dbać o naprawdę masę rzeczy, stajennego też szanujmy. I teraz dwa zawody, które dla mnie są czymś totalnie oddzielnym, ale dla wielu osób jest to jedna, może być to jedna i ta sama tak naprawdę osoba. Mianowicie trener a instruktor. I tutaj podam moje definicje, nie możecie się z nimi nie zgadzać. Dla mnie po prostu, tak jak mówiłam, są to dwie różne osoby i podam swoje definicje. Tyle. Jest to osoba, z którą trenujecie raczej stale, prowadzi Was sportowo albo może i nie sportowo, ale ambitnie. Dla mnie trener to jest osoba z dużym doświadczeniem. Jest to osoba, która nie może się nazwać trenerem tylko dlatego, bo skończyła kurs instruktorski, jak na przykład ja. Totalnie się nazwa, nie nazwę trenerem, nigdy w życiu. Nie. <laughs> Dla mnie to jest osoba, która po prostu ma doświadczenie, wie, jak to doświadczenie przekazać No i tak, tyle. A instruktor, no, no właśnie, instruktor to taki trener niższego stopnia, jeżeli ktoś tak może, może, jeżeli mogę to tak po prostu nazwać, proszę się na mnie nie obrażać. E, ego do kieszeni schowajmy. Dla mnie jest to osoba, która prowadzi rekreację, hipoterapię, po prostu takie podstawowe rzeczy, na przykład wprowadzające e, człowieka w jeździectwo albo utrwalające w nim dobre zachowania. Jednak jeżeli macie inne spostrzeżenia między trenerem a instruktorem, może jest to dla Was ta sama osoba, bez różnicy nazywacie trener, instruktora trenerem czy trenera instruktorem, dajcie znać, a może macie po prostu własne definicje e, tych zawodów. W komentarzu zapraszam do dyskusji. Luzak. Jeżeli tak patrzeć z czysto wierzchowej strony, że ktoś na tym koniu jeździ, to jest to osoba, która pomaga na zawodach koniu i zawodnikowi. Do jego, do jego obowiązków należy o, do jego, do jego obowiązków należy dbanie i o zawodnika, i o konia właśnie podczas zawodów. Luzak jest naprawdę nieocenioną pomocą podczas wszelkich zawodów wyjazdowych głównie, ponieważ dba on o to, żeby koń był w swoim <laughs> boksie, żeby miał na przykład słomę, żeby miał siano, żeby był nakarmiony, żeby był wyczyszczony przed startem, żeby miał derki, miał, nie wiem, ochraniacze, jak stając w boksie, żeby był na przykład przelążowany, żeby nie brakowało mu wody. A jeżeli chodzi o zawodnika, to żeby na przykład miał czysty, nie wiem, mundurek, przepraszam, frak, nie mundurek. Po prostu koordynuje całą tą działalność zawodową danego zawodnika w danym momencie. Oczywiście e, zakres obowiązków luzaka zależy od tego, jak bardzo ogarnięty jest zawodnik i jak bardzo ogarnięty jest luzak. To wszystko jest do dogadania. Luzak jest też w powożeniu i poza oczywistością taką jak u luzaka wierzchowego, czyli pomaganie konio, koniu i zawodnikowi podczas zawodów, robi też jako przeciwwaga na tyle wozu. Zakładam, że ten wóz jakoś się specjalnie i ładniej nazywa niż po prostu wóz, ale w sumie tego nie sprawdziłam i w sumie teraz mi to przyszło do głowy, że to pewnie się inaczej nazywa. Przepraszam. Kawalkator Bereiter. Źle powiedziałam. Bereiter, <laughs> dobrze powiedziałam. Są to dwa terminy, które oznaczają tak naprawdę jedną i tą samą osobę. A dokładnie jest to zawodowy trener i ujeżdżacz koni. Aktualnie tych terminów już się tak nie stosuje. Jak już, to możecie spotkać ten drugi termin, czyli Bereiter. Dobrze powiedziałam? Tak. Wcześniej Bereiter czy, czy kawalaktor były to osoby, które nie tylko jakby trenowały i zajeżdżały konie, ale również były to osoby, które były jakby znawcami koni. Sprawdzali, czy są zdrowe, czy są dobrze żywione i tak dalej, i tak dalej.
Czy obecnie ten zawód, zawód istnieje? Tak, ale nie używa się jakby tego terminu. Bardzo często e, osobami, berajterami, to jest dość ciężkie dla mnie słowo, e, są osoby na przykład po karierze sportowej, e, które na przykład już nie chcą startować albo z jakichś przyczyn nie mogą startować i po prostu trenują e, młode konie. Wolontariusz. Wolontariusz to osoba, która pomaga w stajni w zamian za jazdy, czyli jakby odpracowuje swoją godzinę jazdy w stajni. Jednak nie jest to w każdej stajni możliwe. Opiekun koni. Jest to osoba, która dba o konie, dba o to, żeby były czyste, żeby miały na przykład powcierane wcierki, żeby były nakarmione, żeby były wyczyszczone, czyli robi wszystko, żeby te konie były jakby zdrowe. To jest również osoba, która jako pierwsza powinna dostrzec, że coś jest nie tak z koniem, że kuleje, że ma na przykład opuchliznę i tak dalej, i tak dalej. Ten jakby zawód łączy się bardzo często również, przeplata się ze stajennym czy z kierownikiem stajni. Masztelarz. <laughs> Bardzo fajne, że to jest bardzo ważne, że to jest przez szy i ży. Masztelarz. Ja zawsze mówiłam mastelarz, bo jest łatwiej do powiedzenia, ale to jest masztelarz. <laughs> I również jest to zlepek e, kilku jakby zawodów. Jest to osoba, która e, zajmuje się wstępnym treningiem koni młodych, czyli wstępnie trenuje je do zajeżdżania, przygotowuje, zajeżdża, opiekuje się nimi, e, dba o ich zdrowie, o ich kondycję i tak dalej, i tak dalej. Często również masztalerz, ciężkie do wypowiedzenia słowo dość, takie mało intuicyjne, jest również jakby koordynatorem działań, działań personelu stajni. I no jak możecie widzieć, jest to bertelier, źle powiedziałam, na pewno, już mi się nie chce wracać sprawdzić. Jest tu trochę kierownik stajni oraz również opiekun koni. Trzy zawody w jednym. Obecnie jakby ta, mm, to nazewnictwo zanika, ale uważam, że to jest bardzo fajne określenie, takie polskie, trudne dość do wymówienia i uważam, że bardzo fajnie byłoby, gdyby to słówko, to określenie wróciło do naszych słowników. I teraz takie jakby zawody, jeżeli tak można to nazwać, dwa konkretnie, które, których już totalnie nie ma. <laughs> Koniarze. Były to osoby mieszkające na wsi, które przez to, że zostały zwolnione z pewnych opłat, musiały się zajmować koń, królewskimi końmi, książęc, książęcymi końmi dokładniej. Kobylnicy były to osoby, które w zamian za zniesienie pewnych opłat, czyli tak jak u koniarzy, byli jakby przymuszeni, no nie, bo to było coś za coś, po prostu musieli wypasać książęce konie. Czyli po prostu w zamian za to, w obydwu tych zawodach, w zamian za to, że na przykład byli zwolnieni, tak można tak powiedzieć, z podatku, najprościej tak mówiąc, załóżmy, E, po prostu musieli coś zrobić, jakoś to sobie odpracować. Oczywiście tych dwóch zawodów już, e, no zawodów, <laughs> nie wiem, czy to można nazwać zawodem, nie ma, e, ale uważam, pomyślałam, że to jest taka fajna dość ciekawostka. <laughs> Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, którym z tych zawodów chcielibyście zająć się w przyszłości. Cóż, moi drodzy, życzę Wam miłej środy. Zapraszam Was na media społecznościowe, na Instagramy i w sumie tylko na Instagramy, bo na Instagramie jestem aktywna. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subskrybowania i na razie.